Ahoj, ahoj, tata czyta. A dzisiaj trzymam w ręce taką książkę zupełnie wyjątkową, zupełnie okolicznościową, taką indywidualną, przeznaczoną nie dla wszystkich. Czy wszyscy oczywiście mogą ją przeczytać, ale która może być takim szczególnym może wsparciem. Jakiego tutaj dobrego słowa użyć, żeby go dobrze użyć, żeby oddać to, co czasami jest tak trudne do zdefiniowania. Może lepiej powiem, o czym jest ta książka. O kim jest ta książka, o jakim problemie, o jakich ludziach. Siedmiu wspaniałych ojców, Życie po stracie żony z wydawnictwa Media Rodzina, Donald Rosenstein i Justin Yopp. I na czwartej stronie okładki czytamy: Siedmiu wspaniałych ojców to kronika wyzwań i zwycięstw siedmiu ojców, którzy musieli samotnie wychowywać dzieci po tym, jak ich żony zmarły na raka. Spotkali się z powodu przeżytej tragedii, ale potrafili stworzyć niezwykłą więź. Wraz z upływem czasu nauczyli się sobie pomagać, tworząc grupę wsparcia. Dzięki ich często gorzkim, ale zabarwionym humorem historiom możemy zrozumieć, że niektóre rany nigdy się do końca nie goją, ale też, że zawsze mamy możliwość odbudowania własnego życia. I autorzy tej książki to są właśnie liderzy grupy. Oprócz tego, że opisują tutaj historie indywidualne tych siedmiu ojców, to jeszcze łączą to z naukowymi badaniami na temat żałoby po stracie bliskich. I czytamy dalej, że jest to taka współczesna odyseja po oceanie żalu, który prowadzi jednak do nowego życia. Żadna książka wcześniej nie opowiedziała o tym w tak interesujący sposób. Zmagania samotnych ojców mogą stanowić inspirację dla nas wszystkich. To dzisiaj taka historia z okazji tego wspaniałego projektu, w którym tak bardzo chcemy pokazać, że ojcowie, jak ważna jest obecność osoby dorosłej, a tutaj szczególnie taty, jak ważna jest obecność mężczyzny w życiu, znaczącego mężczyzny w życiu małego dziecka. Siedmiu wspaniałych ojców. Życie po stracie żony, Media Rodzina. Do zobaczenia.